Cześć, tu Gotuj z Mario pięćset. Dzisiaj chciałbym Was zaprosić do mojej kuchni i mam dla Was propozycję smoothie jesienne. Najpierw wrzucamy pokrojoną jedną marchewkę do blendera, jedną pomarańczę pokrojoną, obraną, dwa banany całe i na koniec mleko dwieście dwadzieścia mililitrów. I miksujemy. I cięcie i no, ale wszystko się właśnie zblendowało. Pachnie naprawdę nieźle. Teraz przelewamy i testujemy. Mm. I to jest naprawdę bardzo dobre. Jak Wam się spodobało, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie, trzymajcie się, cześć.